Drogie siostry i drodzy bracia, za niedługo będziemy świętować narodzenie Pana naszego Jezusa Chrystusa, Króla Pokoju. Myślą sięgamy do Betlejem, tam do tego miejsca, gdzie narodził się Pan nasz Jezus Chrystus, do miejsca, w którym w sposób szczególny właśnie teraz, właśnie dzisiaj, właśnie w tym czasie trwa wojna, niepokój i śmierć. Dla nas chrześcijan, i mówią to wszystkie kościoły chrześcijańskie jak jeden mąż, że narodziny Jezusa to narodziny Króla Pokoju. Wszak prorok mówi o nim Emmanuel, Król Pokoju. I każdy chyba dzisiaj składa te życzenia, aby święta Bożego Narodzenia, to głębokie chrześcijańskie wydarzenie wcielenia Syna Bożego, stało się źródłem pokoju dla każdego z nas. Źródłem pokoju w naszych środowiskach, źródłem pokoju w naszych rodzinach, źródłem pokoju między nami chrześcijanami, czego życzę wszystkim kościołom chrześcijańskim, szczególnie tutaj u nas, w tym terenie, w naszych miastach, w Rybniku, w Jastrzębiu, w Wodzisławiu, w Żorach, w Rydułtowach, w całej okolicy. Wszyscy będziemy 25 grudnia świętować Boże Narodzenie. Wszyscy będziemy mówić o tym, że narodził się Jezus Chrystus. Niech więc dla nas to wydarzenie będzie centralnym wydarzeniem, kiedy nasze serca będą skłaniać się ku pokojowi. Życzę wszystkim w tym krótkim słowie zdrowych, błogosławionych, pełnych pokoju świąt Narodzenia Pana naszego Jezusa Chrystusa.